Szymański, ściskamy kciuki.
Pewnie, że ściskamy z takim nadmienieniem, że gdyby ta reakcja startowa była lepsza o kilka setnych sekund, to mielibyśmy rekord Polski, a przed nami 400 metrów mężczyzn. Przypomnienie nazwiska Marka Plawgi, zawsze z przyjemnością przypominamy jego bieg z 2002 roku. Rekord do dzisiaj nienaruszony, zresztą wybitny wynik. A w tym biegu Kajetan Duszyński, bohater igrzysk w Tokio. Ostatnia zmiana, mistrz olimpijski w sztafecie mieszanej. AZS Łódź, lider tegorocznych list. Igor Bogaczyński na torze piątym, MKL Jarocin, 47,34 w tym sezonie tego dwudziestolatka, niespełna. Szymon Dziuba, AZS AWF Warszawa, 47,58 w ubiegłym roku. Karol Zalewski, nie trzeba go przedstawiać, to ten, który był halowym rekordzistą świata z kolegami w 2018 roku w sztafecie 400 metrów. Cóż to była za sztafeta? Na końcu Jakub Krzewina, Karol Zalewski, Rafał Omelko i oczywiście w tej sztafecie jeszcze, ale przedstawię do końca Karol Zalewski, Maksymilian Klepacki na torze drugim. No i na pierwszym Michał Wróbel. Klepacki, Podlasie Białystok, Wróbel, AZS AWF Katowice. Szkoda troszkę, że Karol nie biegnie na piątym torze. Wtedy ta walka z Kajetanem no, mogłaby przynieść jakieś wybitne rezultaty. Najszybszy w Polsce w tym roku Kajetan. Drugi Maksymilian Klepacki, któremu nie wyszedł ten bieg eliminacyjny. Klepacki tu w czerwonej koszulce. Jak w tym wszystkim poradzi sobie Karol Zalewski? Niekorzystny dla niego tor, jest bardzo szybki. Dogonił już Szymona Dziubę. Proszę zobaczyć, jak Karol biegnie znakomicie. Dogonił też Bogaczyńskiego. No ale teraz Kajetan musi wziąć górę ze względu na to, że to on biegł z szóstego toru. To jednak w porównaniu do toru Karola był duży awantaż, duża przewaga. Kajetano Capitano, Karol Zalewski. I za chwilę ostatnia krótka prosta. Kajetan Duszyński zwycięża. Walka o srebrny medal. 46,28, rekord życiowy Kajetana Duszyńskiego. I proszę pomyśleć, Karol ostatecznie przegrywa drugie miejsce, przegrywa srebrny medal. Ale absurd polega właśnie na tym.
46,24 nawet. Więc to naprawdę wspaniały wynik Kajetana Duszyńskiego. My szukamy wyników do rankingu. Karol biegnący z piątego toru, no pobiegłby na pewno o pół sekundy szybciej. Biegnący z trzeciego wykręcił 47,04. Bogaczyński 46,89. Brawo dla niego, bo to jest rekord życiowy poprawiony o pół sekundy zawodnika MKL Jarocin, tego 19-latka, więc na pewno brawo za jego wynik i za ambicje, bo to trochę Karol go po prostu pociągnął. Klepacki, no, biegnący z drugiego toru i tak czwarte miejsce.